Ile kosztuje wymiana filtrów w rekuperatorze Karino? Otwieramy rekuperator. Filtry wstępne po czterech miesiącach. Gdyby nie rekuperacja, mielibyśmy to w płucach. To nie jest dywan, to mata filtracyjna G cztery. Wyciągamy starą matę filtracyjną. Wycinamy nową matę filtracyjną. Stara mata filtracyjna i nowa mata filtracyjna. Wielkość czterdzieści cztery centymetry na dwadzieścia sześć centymetrów. Wkładamy nową matę. Widzicie różnicę? Filtr wstępny G cztery wychwytuje większe cząsteczki o frakcji dziesięć mikrometrów, takie jak pyłki roślin, kurz, sierść czy owady. Przed i po. Ok, montujemy. I gotowe. Rulon siedem metrów kwadratowych w hurtowni kosztuje pięćdziesiąt złotych. jeden metr kwadratowy siedem złotych. Jeden filtr kosztuje złotówkę. Filtr antysmogowy kosztuje czterysta złotych, są to trzy metry kwadratowe włókniny o stopniu filtracji E jedenaście.